Hej, cześć, siemanko, z tej strony awar0n, a to kolejny odcinek z gry Battle Chasers. Co my tu mieliśmy zrobić? Nie pamiętam dokładnie. Minęło trochę czasu. Wykrzyknik nam pokazuje, gdzie mamy iść. Aha, dobra, już pamiętam. Już pamiętam, dostaliśmy klucz i musimy to sprawdzić. Skoro nie ma klucza, to zamiast tej bramy równie dobrze mogłaby tu stać lita skała. Ale mamy klucz, więc nie wiem, o co chodzi. Tutaj mam jakiś skarb, sobie zobaczmy, co to jest. Zioła, rękawica, jakiś pierścionek. Zobaczmy, zobaczmy, ciekawe rzeczy, ciekawe rzeczy. Okej. Wydają się być lepsze te rękawice, więc sobie zaraz zamienimy. Mimo że te są dziedzictwem i pamiątką po ojcu i tak dalej, to jakieś głupie rękawice bokserskie są lepsze, nie? <laughs> I wyglądają komicznie. No dobra, ale zostawmy sobie je. Wejdźmy w ten ekwipunek. Jeszcze mamy tutaj jeden pierścionek, który nam dodaje dodatkowych obrażeń trochę. To jest dokładnie ten sam pierścień, nie? Okej. Czeka nas kolejna walka. <clears throat> Okej. Czy mamy jakieś nowe skillsy? Mamy protekcję. Albo nie, wstrząs jest nowy, tak? Okej, to jest potężna umiejętność. Dajmy sobie protekcję. A tutaj możemy użyć jakiejś umiejętności obszarowej. Albo nie, okej, użyliśmy leczenia, które będzie nam co turę leczyło tam parę punktów. O ile ktoś z nas dostanie obrażenia. Natomiast tutaj już fajnie by było zadać jakieś obrażenia wreszcie, czyli zdolności. No to jest porządna umiejętność, to jest. Więc użyjemy jej. Okej, ten co zakręcił.
Widzicie, to mnie uleczyło bardziej <laughs> niż zadało obrażenia, bo to było dużo obrażeń, ale za każde jedno obrażenie, inaczej, za każdy cios, który dostanę, dostaję 4 punkty życia z powrotem. Więc co z tego, że mnie atakował 20 razy szybkim atakiem, który zadawał mi po 3 damage'a, skoro ja dostawałem 4 w nagrodę. Więc nawet uleczył mnie gościu, więc fajnie. Okej, atakujmy tutaj już normalnie. Myślę, że ten nietoperz powinien już zginąć, więc przerzućmy się na atakowanie po prostu tego maszynowego tutaj ludzika. Jak on się nazywa? Szalony strzelec. No, szalony strzelec, niech będzie. No też niech będzie szybki cios. Czy jest sens go tracić na tego? Chyba nie. Szczególnie, że tu zaraz Julie przypierniczy jakimś tutaj spelsem. Tak jest. Okej. I to samo, to samo, to samo. No właśnie nie o to chodzi, głupku, bo leczysz mnie, typie. Okej, i teraz Julie powinna już poradzić sobie z tym nietoperzem bez problemu. Okay, trzeci poziom. Bardzo fajnie. Jakieś przedmioty może ciekawe, jakieś tutaj szczępki, coś tam. Części do craftingu raczej. Ruda żelaza, krzemień. Zaznaczony na żółto, pewnie jakiś potężny item w tej grze. Krzemień. Pozwala zapalić pochodnie, no czy ja wiem, czy aż taki potężny. Coś się błysnęło za oknem. Chyba są wojskowe, ale co chyba jest wojskowe? Stary przystanek żelaznego przyczółka. Co znaczy, że przyczółek jest niedaleko. Przeszukamy go. Nie, to jest chyba najważniejsze. Nie wiem dokładnie, o co im chodziło. Ale możemy wejść. Ale dobra, na razie może nie wchodźmy. Znowu ruda żelaza. Okej, czas na walkę. Czemu bandyci są sprzymierzeni z potworami tego świata, co? Okej. A co robi dar natury? Aha, to było to, co wcześniej użyłem.
Okej, to wydaje się być spoko umiejętność. No dobra, używajmy jakiś tutaj. Zadaje 37 obrażeń. Bariera to jest. Zadaje 37 obrażeń, zmieniając 75% tych obrażeń w tarczę ochronną. Osłaniając najbardziej rannego bohatera. Nie, no chyba rozpryskowy strzał, po prostu ewentualnie wstrząs, nie. Albo dajmy wstrząs. A ty, Garrison, co ty możesz tutaj zrobić? No fala wściekłości, looks good, nie? Atakuje wszystkich przeciwników jednocześnie, więc na początek walki taki skill może być przydatny. No i chociaż chyba trochę overkill. To już Garrison powinien pozamiatać chyba. Huh. No potężny, potężny skill. Ale kosztuje dużo magii, dużo many. Okej. No, nic tutaj ciekawego. Rozumiem, że raz pokonani wrogowie już nie wracają na mapę. Nie można ich farmić chyba z powrotem. Tak to działa? No, tu już jakieś ciekawsze rzeczy. Takiego pierścionka jeszcze nie mieliśmy. Na razie jeszcze... Dobra, wracając. Niestety u mnie się strasznie burza rozpętała i deszcz bije w okno. Trochę to słychać. Zobaczymy, czy to będzie bardzo przeszkadzało na nagraniu. Chyba nie, nie powinno aż tak. Dobra, wracając, mamy tutaj leśną pętlę, który to jest, co to jest? To jest tak samo chyba. Pierścionek możemy z tego założyć na Julie, bo tylko ona nie ma pierścionka do tej pory. A tutaj nas czeka walka, zobaczmy, czy coś jest może u góry. Ta platforma, co z tą platformą, typy? Czy nie widzieliśmy czegoś podobnego na obrzeżach rozdroży? Nic nam po tym. To coś może znaczyć, nie? Tak mi się zdaje. No okej, no walki nie ominiemy. Zobaczymy wreszcie, co to są te czaszki, bo na razie te czaszki ominęliśmy. No teraz trzeba będzie combo. Co to jest combo?
Dobra, zaatakujmy szybko nietoperza, niech on po prostu zdechnie i nam nie przeszkadza później. Jako że ty masz dużo damage'a, to zaatakuj bardziej pająka. A Julie możesz dobić po prostu tego tutaj. Okej, czyli te, jakby ktoś się nie skapł, te czaszki przy naszych przeciwnikach, które były tam na mapie świata, po prostu powodują, oznajmiają, że będziemy mieli do czynienia z walką jakąś tam z paroma falami przeciwników. No to spoko. Użyjmy może jakiejś zdolności. No, rozbłyskowy strzał klasycznie. Fala wściekłości? Czy chcemy tego zużyć? Chyba nie. Rozpłatanie najzwyklejsze w świecie. I to powinien być już koniec tej walki. Dokładnie. Okej, kontynuujmy. No, czyli niepotrzebnie się bałem wcześniej tych czaszek. Myślałem, że to będzie jakaś walka z bossem bardziej czy coś. Gdzie my jesteśmy tutaj w ogóle? Jesteśmy gdzieś tutaj. No najpierw idźmy za questami, tak jak nam questy pokazują. A questy nam pokazują, żeby iść tutaj. Żelazny przyczółek. Mimo że teraz jest to ruina, ogrom tej potężnej twierdzy jest niepodważalny. Natura jednak rozpoczęła przejmowanie starych kamieni. Zaś zapach mchu miesza się ze słoną bryzą w okolicy wejścia. Obecność bandytów skłania do zastanowienia się nad tym, jaka moc przyciąga do starożytnej budowli złodziei i przestępców. Okej, to jest chyba dungeon swego rodzaju. Możemy sobie wybrać poziom trudności. Śmierć na tym poziomie trudności resetuje podziemia. Czyli? Co to oznacza? Jestem bardzo ciekawy, co to oznacza dokładnie. Teraz zrobimy najpierw na łatwym. <laughs> Czy nie? Nie, tutaj chyba nie ma żadnego ryzyka, a dostaniemy lepszą skrzynkę. Więc myślę, że nie będziemy tutaj za bardzo się bać tego.
Ładny loading screen. Może trochę za długi.
Oto żelazny przyczółek.
Niby opuszczony, a nieźle go oświetli.
Najciszej to my nie przyszliśmy.
Mhm, to prawda.
W środku możemy się spodziewać oporu.
Chyba zawsze jesteśmy gotowi.
Nie wiem, wchodzimy już, czy może być to jeszcze, możemy się tu jeszcze może trochę zajrzeć. Ale chyba nie. Chyba nie ma sensu. No dobra, no i wchodzimy. Okej, jakieś tutaj pieniążki. Ruda żelaza, pieniążki. Jeżeli chcesz napić się z chramu siły? Z chramu? Nie wiem, jak tam przeczytać. Chramu siły? Dobra, no napijmy się, co? Mhm. A z dwoma to sobie powinniśmy jakoś poradzić. No i chociaż umieją przywalić. O kurczę. Ja zadaję, okej. Najbardziej, no to jest chyba skill, którego użyjemy. Dziki ogień atakuje, nie, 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 unicestwienie. No, możemy użyć unicestwienia. Kurczę, ale temu to mało zadajemy tutaj. Kurczę, jakby inaczej siadły te spele, nie? Mamy jeszcze miksturki tutaj, więc spokojnie. Czy to nie jest czas na falę wściekłości raczej?
Okej, tutaj myślę, że teraz właśnie bardzo ważny jest ruch. Proszę ja was, naszego Calibretta. Lecznicza fala, co to było? Oj. Przywraca towarzyszowi, okej, dar natury. Czy możemy użyć tego? Chyba możemy. 110 to by idealnie przywróciło całe życie Garrisona. Nie wiem, tutaj trzeba jechać tymi zdolnościami, bo... Co i protekcja? Otacza towarzysza tarczą ochronną, absorbując 64 obrażeń. To dajmy sobie to na siebie. Okej, ten coś tam kombinuje, trzeba mu to przerwać najlepiej. Zdolności. Robimy znowu rozpłatanie, czy jak? A dawajcie zwykłymi atakami go dojdziemy. Żeby też się naładowały nam trochę te punkty. A ty co możesz zrobić? Dajmy unicestwienie po prostu. Oj, i ten coś tam kombinuje, aż się boję. No bolało, bolało. Nie <clears throat> wiem, czy my się nie powinniśmy bardziej dolevelować przed tym wyzwaniem tutaj, bo... A chociaż... Może nie. O, tarcza się powoli kończy, naszej Julie małej, biednej. Ale sobie damy radę na spokojnie teraz. Dawaj, wykończ go, Julie, wykończ go. Zasłużyłaś sobie. Tak jest. Kolejna walka za nami. Ale możemy się teraz zmienić na naszego Calibretto i się lekko uleczyć. Okej. Raport bandytów. Wygląda to na niedoręczony list. Szefie, do brzegu przybiło kilka statków. Dość szybko się z nami rozprawili. Dość szybko się z nimi rozprawiliśmy. Nasi chłopcy wyłowili z wody kilku ocalałych. Gdy tylko będziemy mogli, przyprowadzimy ich. Przydadzą się szefowi w tym, co szef robi. Nie wnikam nawet. Okej.
<clears throat> Nadal przeczesujemy przyczółek, szukając tego, w cudzysłowie. Gdyby szef powiedział, czego szukamy, byłoby nam łatwiej. Bez urazy, oczywiście. Właściwie to zapomnijmy, że to napisałem. W sumie mógłbym to zdanie zamazać. I to też, a co tam. Zapłatę przyjmiemy standardowo. Nawiasem mówiąc, ostatnia partia była zbyt sfermentowana. Chociaż złoto było w porządku. Givens. Givens, Givens. No, czyli szukają tu czegoś, że nawet sami nie wiedzą, czego to jest dopiero. Okej, jakieś tam listki. A co to jest? Nie można tego zrobić w pobliżu wrogu, czyli musimy tego typa tutaj rozgromić. Ale on ucieka. No to dobra. Teraz może już damy radę to zrobić, tak? Najwyraźniej nie, najwyraźniej czego zabić. On ucieka. O Jezu, ale on jest sam. Ojeju. <laughs> Ojeju, jak mi się go przykro zrobiło. Dobra, jeszcze myślę, że jedna tura i po gościu. No, zobaczmy, bo on coś tam rzucił na tego naszego Garrisona biednego. Przesłuchanie zwiększa otrzymane obrażenia magiczne o 10%. A, i tutaj to samo, tylko że ma obrażenia fizyczne. No dobra, ale to nie damy mu w ogóle szansy wykorzystać tego tutaj czaru. Okej. Garrison level 4, super. No, łup nie był jakiś super, no bo wiadomo, to nie była za bardzo za bardzo wymagająca, ani też duża, ani też trudna walka. Dobra, no i teraz wszystkich zabiliśmy, więc powinniśmy już tego użyć, cokolwiek to robi. To jest teleport, tak? Mogę się teleportować nim? Czy coś? Nie wiem. Ciekaw jestem też, co się dzieje w przypadku śmierci. Tam niby pisało, że na najtrudniejszym poziomie trudności po prostu tracimy cały ten chyba progres, co tutaj zrobiliśmy. Tak to działa. Mamy kolejne zapiski, ale najpierw sobie przeszukajmy to.
Kurczę, boję się, że oni do nas podejdą, co? Dobra. <clears throat> Ten sam Givens to pisze, czy tam Givens, Givens. Szefie, kolejne dwa okręty, tym razem przybyły z południa. Jedna łódź i jeden sterowiec. Łódź zatopiliśmy dość szybko, lecz sterowiec uciekł. To nie nasza wina, po prostu był szybki. Dużo szybszy niż poprzednie. Ale na pewno go uszkodziliśmy. Widzieliśmy też, jak kilku nieszczęśników wypada z burtę. Zostawiliśmy ich na pastwę rekinów. Ale no cóż, sterowiec uciekł. Może niedługo zwali się nam na głowę. Więcej towarzystwa, o ile uda im się odlecieć dalej, jeśli silnik nie padnie. Więcej to się nie powtórzy. Givens, dobra. Pytanie, co to za szef? Możemy sobie ich lurować pojedynczo tych przeciwników i wtedy to będą dużo prostsze walki. To mi się zdaje. No, mogę dać matrycę ochronną na kogoś innego? Nie, ona jest tylko self, dobra, to chuj. Rozwalmy go po prostu ciosami, bo to... O, akurat leży na jedną turę, spoko. Teraz wszyscy mamy czwarty level, spoko, spoko, spoko. No, jakieś tutaj materiały. Nic za bardzo fancy. Okej, tego też wylurujmy sobie pojedynczo. Nie, dobra, tych już nie daliśmy rady. Ale to dalej nie powinno być zbyt trudne. Ojej, ale tamten ma poziom 6. I tutaj już trzeba będzie chyba użyć paru umiejętności fajnych. No, ruszymy tego podjazdu. A czemu nie mogę tamtego atakować? Halo. No to dobra, to niech będzie podjazd L na tego. Tutaj niech będzie dar natury. A tutaj niech będzie, powiedzmy, dajmy obronę po prostu, ok. Okej. Ten jest otruty niestety, jeszcze na dwie tury. Tylko co to przyspieszenie daje? A nie mam pojęcia. Teraz możemy ich atakować obydwu.
No i będziemy z tego korzystali. Na razie nie wiem. Tu, dar natury, leczenie. Co by tu dać? Dajmy ten dziki ogień. A ten tu niby jest zatruty, ale tam zwraca sobie trochę tych obrażeń. No i dajemy rozpłatanie po prostu. Kurczę, ten skubany jest mocny, ten tam na dole. Ja teraz dostał krytyka, to trochę tam mniej. Mniej się go boję teraz. Tutaj dajmy sobie obronę. O, i ten krwawi. Jeszcze przez dwie tury, więc myślę, że to jest moment, żeby użyć unicestwienia. I teraz możemy się zająć stricte tym kolesiem. Aż niech będzie zwykły cios. Teraz Julie będzie krwawić. Trochę niefajnie. A co daje wstrząs? Co daje 57? O, to możemy na tego użyć. Tamten sobie zwiększył atak. To nie jest dobry znak, to nie jest dobry znak. Daj, Julie, pokaż mu, co potrafisz. Tak jest. No coraz ciekawsze te walki też, jak te nowe umiejętności nam doszły. To otwierają się nowe w ogóle możliwości, nie? Okej, jakieś przedmioty, nieważne. Tutaj jakieś ziółka pewnie. No i tam jeszcze jest coś, to już czytaliśmy. No i tu skrzynka, trochę kaski. Dobra. Łowienie ryb. W sekcji łowienie ryb swojego kompendium możesz wybrać odpowiednią wędkę i przynętę. Ale to ja ten... Kiedy już ryba połknie haczyk, pociągnij wędkę w kierunku odwrotnym do tego, w którym się ona porusza. Dobra, ale no nie będziemy się chyba w to bawić w dungeonie. W ogóle to słuchajcie, dziękuję wam za to, że oglądaliście ten odcinek. Jak zawsze zapraszam was na następny. No i do zobaczenia. Cześć.